Witajcie kochani w nowym moim filmiku, filmiku, który już dawno chciałam nagrać, ale tak zbierałam się do tego tak naprawdę jak pies do jeża. I powiem Wam szczerze, że zastanawiałam się, czy w ogóle ten temat będzie dla Was na tyle atrakcyjny, na tyle ważny, na tyle coś wniesie w Wasze życie, że warto w ogóle coś takiego e, nagrywać, wa- warto w ogóle o tym mówić, a będziemy sobie mówili dzisiaj o poczuciu bezpieczeństwa. Tak więc kochani, jeżeli jesteście zainteresowani tą tematyką, zasiadajcie wygodnie, zabierajcie sobie coś dobrego do picia, a my zaczynamy. Poczucie bezpieczeństwa jest taką dość e, trudną tematyką. To jest bardzo obszerny, bardzo złożony temat i zagadnienie. Natomiast ym, ja chciałabym tak pokrótce Wam tylko powiedzieć, jaka jest moja definicja poczucia bezpieczeństwa. Dlatego, że mm, pomimo tego, jak, jak wiele rzeczy tak naprawdę dotyka nas, spotyka nas w życiu, um, bardzo często um, zdawałam sobie sprawę, że największym takim poczuciem bezpieczeństwa, może to będzie płytkie, może to będzie próżne, ale są po prostu pieniądze. I um, pomimo tego, że miałam nieraz super pracę, miałam świetne stanowiska pracy, miałam świetne, um, świetne jakby um, podłoże do tego, żeby, żeby rozwijać się i iść dalej, um, potrafiło na przykład w jednej chwili zupełnie, zupełnie obrócić się przeciwko mnie. Były to też nieraz momenty dość trudne dla mnie, ciężkie i trudne wybory, które, których musiałam dokonać. Natomiast um, tak, moją nomenklaturą um, poczucia bezpieczeństwa um, to są pieniądze i taki wewnętrzny, bo one tak naprawdę um, generują taki wewnętrzny spokój mojej duszy, serca i głowy. Bo spójrzcie chociażby na sytuację obecną, w której się znaleźliśmy. Niektórzy z nas mieli świetną pracę. Niektórzy z nas mieli, mają, mieli świetnie prosperujący biznes. Um, obecna sytuacja wcale temu nie pomaga, wcale temu nie sprzyja.
I nie wiadomo, co dalej z tym wszystkim będzie. To jest naprawdę wielki znak zapytania. A ktoś mógłby powiedzieć, no tak, no ale poczucie bezpieczeństwa daje przecież rodzina, dają znajomi, przyjaciele. Moi drodzy, poczucie bezpieczeństwa, chciałabym, żebyście sami sobie przede wszystkim też odpowiedzieli na pytanie, czym dla Was jest, bo ja, jeżeli miałabym po prostu powiedzieć, jak ja to widzę, jak ja to czuję, to żyjąc już trochę na świecie, przechodząc, przerabiając różne relacje między ludźmi, um, cały czas mam takie poczucie, że ci ludzie ciągle mnie zawodzą, ciągle w sytuacjach takich naprawdę newralgicznych, trudnych, um, nie byli do końca ze mną, nie byli do końca szczerzy. Czasami wychodziły z nich e, takie demony, o których w ogóle bym ich nie podej- nie podejrzewała. I powiem Wam szczerze, że tak naprawdę reasumując te wszystkie sytuacje, w których ja się znajdowałam, te wszystkie momenty, do których tak naprawdę ja dążyłam, bo em, będąc młodą dziewczyną zawsze sobie idealizowałam tak naprawdę relacje między ludźmi. Byłam bardzo otwarta, byłam bardzo pozytywnie um, otwarta na nowe relacje e, i na ludzi, na ich problemy, ale z czasem gdzieś te wszystkie um, rzeczy typu właśnie zaufanie, obdarowanie innych empatią i tak dalej e, spowodowały, że ja tak naprawdę dzisiaj jestem bardzo wycofana, bardzo ostrożna, bardzo nieufna. I oczywiście ktoś mógłby też powiedzieć, że dlaczego ja generalizuję, ale moi drodzy, tak jest, natura ludzka jest taka, a nie inna i ja nie mam pretensji do jednej, czy do drugiej, czy do trzeciej osoby, że one takie po prostu są. One takie po prostu są, ale dopóki jest wszystko dobrze, dopóki wszystko się układa, to pewne cechy jakby się nie ujawniają. Są momenty, gdzie potrafimy drugą osobę obdarowywać naprawdę cudownymi emocjami, uczuciami, ale kiedy przychodzi ten kryzysowy moment, i to jest naturalne, że w pierwszej chwili jakby bronimy się, nie chcemy przejmować i przyjmować problemów innych ludzi, um, nie szukamy rozwiązań. Ja wiem, ktoś by mógł, mógł powiedzieć, no tak, no ale wsparcie dobrym słowem też jest ważne. Jak najbardziej jest ważne. Natomiast um, ważniejsze są czyny w tych momentach trudnych, bo wiele pięknych słów można mówić, ale za tymi słowami powinny pójść czyny. Jeżeli tych czynów nie ma, no to, to troszkę zaczynam się też zastanawiać, jakie wartości kto wyznaje. Absolutnie nie mam tutaj żadnych osób na myśli, bo to też nawet nie o to chodzi, nie będę Wam sypała przykładami jak z rękawa, bo to też nawet naprawdę nie o to chodzi. Ale, bo już troszeczkę odbiegłam od tematu. Poczuciem bezpieczeństwa um, nie będzie relacja. Dla mnie na przykład nie będzie relacja e, super znajomymi, bo tutaj też trzeba jak gdyby odgrodzić e, poczucie bezpieczeństwa takiego psychicznego od e, chęci przynależenia do pewnej grupy społecznej, do, do, do pewnej grupy, w której na przykład się urodziliśmy i tak dalej, i tak dalej. No oczywiście to jest poczucie bezpieczeństwa, a akceptacja. To są jakby dwie różne kwestie. I dla niektórych poczucie bezpieczeństwa będzie praca, dla niektórych będzie dom, dla niektórych właśnie będą pieniądze, dla niektórych będzie rodzina. I każdy tak naprawdę sam w sobie powinien odpowiedzieć sobie na pytanie, czym dla mnie jest poczucie bezpieczeństwa. Bo powiem Wam szczerze, że jeżeli miałabym określić pewne zachowania, które wywołuje we mnie poczucie bezpieczeństwa, to jest taki naprawdę wewnętrzny spokój głowy, serca. Um, ja wiem, że sobie poradzę. Ja jestem na tyle silną osobą, że dla mnie poczucie bezpieczeństwa finansowego poprzez właśnie finanse jest czymś, jest czymś, co, co mnie buduje. To nie powoduje we mnie jakiegoś załamania wewnętrznego, to nie powoduje, że ja nie śpię nocami, bo wiem, że ja sobie poradzę. Pracę zawsze można sobie znaleźć. Znajomi, jak wiecie, nie jedni się przewinęli przez wasze życia i macie zapewne świadomość, że, że znajomi są, byli, będą. Czy ci, czy następni, czy inni, a może ci kiedyś z przeszłości. To tak naprawdę to jest taka zmienna. Natomiast jeżeli e, macie zabezpieczenie finansowe, które e, ja wiem, że ktoś może po, oczywiście powiedzieć, że za pieniądze nie kupisz znajomości. Wiecie, że można kupić znajomych za pieniądze, aczkolwiek to jest bardzo smutne i bardzo przykre. Jak gdyby nie chcę na ten temat się wypowiadać, bo dla mnie to jest naprawdę smutne i przykre, że ktoś musi sobie znajomych kupować e, za pieniądze. No, bo ja uważam, że tak naprawdę relacje się buduje latami, a czasem nawet po latach się okazują różne kwiatki. E, że można kupić sobie wszystko za pieniądze, że, że, że tak naprawdę szczęścia nie kupimy. Owszem, nie kupimy, ale ja nie mówię o poczuciu bezpieczeństwa finansowego przez pryzmat tego, że wszystko możesz sobie kupić. Nie. Dziś, jeżeli na przykład nie masz pracy, A masz pieniądze, to śpisz spokojnie, że sobie poradzisz, że będziesz miał za co rachunki zapłacić, ratę kredytu, e, będziesz mógł kupić jedzenie, będziesz ewentualnie mógł pójść do apteki po potrzebne Tobie leki. A, I tyle. I poczucie bezpieczeństwa w moim przypadku objawia się tym, że ja naprawdę jestem spokojna, a że mam tą świadomość, że cokolwiek by się nie działo, czy ja stracę pracę, czy ja, nie wiem, nie będę na przykład mogła wychodzić przez jakiś czas z domu, bo zachoruję, ale zawsze będę mogła zapłacić za podstawowe produkty, które są mi potrzebne, za podstawowe rzeczy, które są mi niezbędne do życia. I być może wywołam tym filmem troszkę dyskusji, być może troszeczkę wojny, być może ktoś nie będzie się ze mną zgadzał. Ja mam tego świadomość, kochani. Natomiast chcę, żebyście o tym rozmawiali, żebyście się na ten temat też zastanawiali. Um, jak to czasem jest, jak tracimy poczucie bezpieczeństwa w relacjach z ludźmi? Ile razy sparzyliście się na kimś, a nie wiem, zapewniały Was te osoby, że już do końca, że zawsze, że w każdej sytuacji możesz na mnie liczyć. Ja nie mówię, że tak jest zawsze i tak jest wszędzie i tak będzie zawsze i tak każdy ma, ale są takie przypadki, gdzie to naprawdę to są słowa bez pokrycia. I w momencie, kiedy chcesz liczyć na daną osobę, chcesz liczyć na swojego, powiedzmy, przyjaciela, to nie możesz, bo y, miłym uśmiechem, dobrym słowem nie najesz się, nie pójdziesz do lekarza, nie zapłacisz rachunku e, i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest potrzebne, ale to jest potrzebne jakby w innych kategoriach. Poczucie bezpieczeństwa w relacji z ludźmi, w momencie, kiedy ktoś, bo to, ja to zawsze porównuję do takiego, stoimy na dywaniku i ktoś, w tym przypadku przyjaciel, znajomy, kolega, kumpel, wytrąca Wam ten dywanik spod nóg i Wy wtedy się chwiejecie, przewracacie się i zazwyczaj jest tak, że nikt Wam tej ręki nie podniesie, żebyście wstali. Że jeżeli nie macie w sobie na tyle siły, yy, no to tracicie to poczucie bezpieczeństwa. I ja miałam kilka takich sytuacji, takich zakrętów życiowych, powiem Wam szczerze. I to spowodowało, że zaczęłam być czujna, zaczęłam być uważna, zaczęłam być ostrożna i uczy mnie to pewnej też pokory. Um, ja mam tego świadomość, że y, ludzi, y, że ludzie są i odchodzą, że nic nie, tak naprawdę nic nie jest stałe i pewne w życiu. Ale mm, są pewne rzeczy, tak jak na przykład pieniądze właśnie, które dają takie poczucie nie bezradności, tylko takiej siły, takiej swobody myśli, bo jak mamy pieniądze, to inne rzeczy jesteśmy w stanie zdziałać, zrobić i jesteśmy wtedy wolni myślowo. Nie wiem, czy zrozumieliście ten mój przekaz, czy wiecie, o co mi chodzi. Nie musicie się już martwić o przetrwanie, tylko zaczynacie kombinować, zaczynacie myśleć, zaczynacie um, włączać zupełnie jakby inny tryb po to, żeby na przykład coś stworzyć, coś wymyślić, um, być może komuś pomóc, bo macie na to możliwości. Um, I dlatego ktoś może się ze mną naprawdę nie zgadzać, że dla niego najważniejsza jest rodzina, bo w tym jest poczucie bezpieczeństwa. Ale zastanówcie się, czy tak naprawdę poczucie bezpieczeństwa to jest to, czym wy darzycie inne osoby, czy to, czym darzą Was inni. Um, bo też, żebyście tutaj nie mylili dwóch rzeczy. Empatii, uczuć z takim zabezpieczeniem i spokojem właśnie głowy i ducha. I można by tutaj odpowiedzieć sobie na pytanie, dlaczego tak bardzo chcemy mieć poczucie bezpieczeństwa, chcemy czuć poczucie bezpieczeństwa i myślę, że chyba wszyscy jednoznacznie powiedzą i się ze mną zgodzą, że poczucie bezpieczeństwa daje swobodę działania, że jeżeli czujemy się potrzebni, jeżeli czujemy się kochani, jeżeli czujemy się spełnieni, to nam daje spokój psychiczny. A to jest bardzo ważne, bo jeżeli mamy jakiś naprawdę zakręt życiowy, typu, nie wiem, straciliśmy pracę, albo na przykład, nie wiem, odszedł od nas mąż albo żona i jesteśmy wtedy kompletnie rozwaleni psychicznie, bo na przykład właśnie nie mamy zaplecza finansowego, to jest dla nas tragedia. Nie mamy własnego mieszkania, bo na przykład musi, musieliśmy się wyprowadzić, a nie mamy na wynajem nowego czy na kupno nowego mieszkania. I, i wiecie, i to są rzeczy, które Odgrywają bardzo klucz-, kluczową rolę w naszym życiu i uważam, że to jest ten moment, ten czas, w którym obecnie się znajdujemy, żeby przewartościować pewne rzeczy, żeby zacząć dbać o siebie, żeby zacząć pielęgnować własne życie. Kilkukrotnie Wam też powtarzałam, że moja babcia, moja prababcia zawsze mi powtarzała: pamiętaj, kochana, musisz żyć tak, żeby być niezależną od nikogo, od rodziny, od męża, od dzieci, od pracodawcy. Musisz być samowystarczalna. I powiem Wam, że kiedyś tego nie rozumiałam jako mała dziewczynka. Mówię, co ta babcia do mnie mówi? Ale z biegiem czasu, im więcej tych lat mi przybywało, im więcej upadałam na kolana, im więcej doznawałam krzywdy, um, no, przez różne osoby, im bardziej um, byłam taka pokonywana przez koleje losu, niesprzyjające mi, um, zaczęła ta świadomość, ta myśl i to, co mi właśnie prababcia powiedziała, zaczęła do mnie wracać. I wtedy sobie uświadomiłam, że muszę żyć według tego, bo inaczej zginę, bo inaczej będę jak taki rzep, który musi się uczepić jakiegoś psiego ogona, żeby przeżyć i żeby przetrwać. I yy, z takim mottem idę przez życie i powiem Wam, że jest mi łatwiej. Ja nie mówię, że ja nie potrzebuję ludzi, ja nie mówię, że ja nie potrzebuję rodziny, ja nie mówię, że ja nie potrzebuję pracy i tak dalej. Nie, bo to wszystko jest potrzebne po to, żeby taka równowaga w życiu została zachowana. Natomiast ja chcę stanowić o sobie, nie chcę, żeby ktoś wyznaczał mi pewne zachowania, trendy, żeby mi mówił, co mogę, czego nie mogę, co mogę jeść, czego nie mogę jeść, gdzie mogę iść, a gdzie nie mogę iść. To wtedy takie ubezwłasnowolnienie powoduje, że nie żyjemy własnym życiem, tylko żyjemy życiem kogoś innego. I to jest okropne. I wtedy już na pewno nie możemy mówić o poczuciu bezpieczeństwa. Czy możemy wpływać na własne poczucie bezpieczeństwa? Możemy. Możemy zrobić to już dziś. Każdy z nas może zastanowić się, w jaki sposób i co dawałoby nam poczucie bezpieczeństwa. I zabezpieczać to pod każdym względem. Starać się i pielęgnować, żeby te rzeczy zawsze były. Żebyśmy z tyłu głowy mieli świadomość, okej, ta dziedzina, te rzeczy, ta kwestia jest u mnie na pierwszym miejscu i w razie W jestem bezpieczna, jestem bezpieczny. I pamiętajcie, że tak naprawdę Każdy z nas może znaleźć w sobie pewne kwestie, pewne rzeczy, które pozwolą nam na to, żebyśmy spokojnie spali, żebyśmy nie musieli martwić się, jak przeżyć kolejny miesiąc, kolejny dzień, kolejny rok. Um, ja wiem, że niektórzy mają trudną sytuację i tak jak jedna z Was mi napisała, że w tych trudnych momentach, gdzie ja na przykład się zastanawiam, czy będę miała za chwileczkę pracę, czy też nie, to ktoś dywaguje, e, czy kupić sobie buty, jakie kupić sobie buty i w jakim kolorze. Ja wiem, każdy ma oczywiście inną percepcję i każdy z nas ma inny poziom problemów, inne, inne kwestie, nad którymi się zastanawia i dywaguje. Ale wiecie co, ja bym nie negowała żadnej ze stron, dlatego że każdy z nas tak naprawdę ma prawo do mówienia, co chce. Każdy z nas ma prawo do życia po swojemu. Każdy z nas ma prawo do zajmowania się takimi problemami, z jakimi mu przychodzi zetknąć się w dzisiejszych czasach. I jeżeli ten ktoś ma tylko taki problem, jaki wybrać kolor butów albo jakie buty w ogóle sobie kupić, to cieszmy się, że są takie osoby, tacy ludzie, którzy mają tylko takie problemy, bo, bo to powoduje, że mamy, albo inaczej, możemy, no i bateria mi padła, że możemy mieć nadzieję, że tak naprawdę my też kiedyś możemy mieć tylko takie problemy i oby jak najwięcej z nas miało właśnie tego typu, tego kalibru, tego kalibru problemy, a nie na zasadzie takiej, za co zapłacę rachunek, co włożę do garnka, a czym nakarmię dzieci i tak dalej. I ja bym jakby odwróciła troszkę ten problem, że nie zazdrościć, nie pukać się w głowę, nie wytykać kogoś palcami, że ktoś właśnie tego typu ma problemy. Tylko cieszyć się, że są tacy ludzie i jest ich może trochę więcej albo troszkę mniej, że, że im łatwiej jest żyć, że my też możemy w przyszłości na tyle się pozabezpieczać, żeby rzeczywiście też mieć tylko i wyłącznie takie problemy. Ja wiem, że to jest trudne w dzisiejszych czasach, bo jeżeli chodzi o pracę, jeżeli chodzi o, o równouprawnienie w, w miejscach pracy, no to wszyscy wiemy, że tak naprawdę te płace nie są wyrównane. Może ten czas, może ta sytuacja, w której obecnie jesteśmy, spowoduje, że um, Będziemy kładli nacisk na jakość pracy, a nie na ilość. I być może będzie też taką, taka sytuacja, że dzięki temu zrozumiemy wartość pieniądza. Niektórzy mówią, że tak naprawdę pieniądz nie ma żadnej wartości, ale na chwilę obecną ma. Za pieniądze możesz naprawdę wiele kupić i, i możesz spać spokojnie, ale to wszyscy o tym wiemy, więc no, ja Wam nawet tego nie muszę tłumaczyć. Natomiast e, zdaję sobie z tego sprawę, że kogoś to może wkurzać, kogoś to może frustrować, że ktoś nie ma na leki, że ktoś nie ma na jedzenie, że ktoś za chwileczkę straci pracę, a ktoś po prostu pisze, że ma problem z butami. No już uczepiłam się tych butów, no ale to jest taki przykład, który teraz przyszedł mi do głowy. Wiem, że jedna z Was właśnie coś takiego napisała i ja to po części rozumiem i popieram również, że y, powinniśmy ważyć słowa w tych, w tych sytuacjach, w takiej sytuacji. Natomiast z drugiej strony ja też jestem osobą, która stara się szukać pozytywów. I w tym momencie akurat uważam, że to dobrze, że ktoś pisze. To daje nam taką nadzieję i wiarę, że, że w końcu kiedyś przyjdzie taki moment, że my też będziemy właśnie takimi problemami żyć. Kochani, myślę, że chyba zakończę już swoją wypowiedź. Nie wiem, czy w ogóle ona jest jakoś spójna i czy mniej więcej zrozumieliście przesłanie, które chciałam Wam przekazać. Um, ja wiem, że um, poczucie bezpieczeństwa jest naprawdę bardzo skomplikowanym um, zachowaniem, um, bądź też no, pewną reakcją <clears throat> społeczeństwa. Um, nie wiem, jak to mogę nazwać, no. Myślę, że pewnym zachowaniem, pewnym wynikiem e, e, pewnych zachowań. Natomiast chciałabym, e, wiecie, że ja lubię po prostu poruszać trudne tematy i one są czasem niewygodne. I ja wiem, że nie wszyscy się ze mną będziecie zgadzali. Ja wiem, że niektórzy będą mówili i pukali się w głowę, tak jak Wam powiedziałam na początku, że co ja takiego wypowia- wypowiadam, opowiadam, że, że pieniądze, pieniądze szczęścia nie dają, ale dają poczucie bezpieczeństwa. Tak, moi drodzy. Um, I myślę, że tym akcentem po prostu zakończę, um, zakończę swój filmik. Zastanówcie się, czym dla Was jest to poczucie bezpieczeństwa. Zastanów się dziś nad tym, w jaki sposób możesz zapewnić sobie i swojej rodzinie, jeżeli takową masz, to poczucie bezpieczeństwa.
I ja nie mówię, że teraz znajdziesz złoty środek i teraz znajdziesz magiczną skrzynię pełną pieniędzy i będziesz żył, żyła w dostatku, w spokoju, bo tak wszyscy wiemy, że tak nie jest, tak zdarza się tylko w bajkach. Natomiast już dziś można się zastanowić nad tym, możesz to zrobić. Jak w przyszłości spowodować, że będziesz miał poczucie spełnienia, że będziesz miał poczucie właśnie bezpieczeństwa. Niezależnie od tego, ile będziesz miał przyjaciół, czy będziesz miał kompletną czy niekompletną rodzinę, czy będziesz miał świetnie prosperujący biznes, czy będziesz miał pracę na bardzo wysokim, czy na niskim, czy na średnim stanowisku. Ale już dziś możesz stanowić o sobie. Już dziś możesz się zastanowić, jak chcesz, żeby to twoje życie wyglądało dalej, niezależnie od tego, co dzieje się dookoła ciebie. Kochani, dziękuję Wam pięknie i do następnego. Ciao!
Escape, trying to feel safe. Favorite mistake playing on repeat. Baby, let's feel every heartbeat. I'll be yours till the morning light.